W dniu 22 kwietnia 2021 roku odbyło się spotkanie organizacji związkowych z pracodawcą w sprawie negocjacji wskaźnika wzrostu wynagrodzeń na 2021 rok. Pracodawca przedstawił propozycję rozpoczęcia negocjacji w trzecim kwartale bieżącego roku. Propozycja taka w naszej ocenie jest nie do przyjęcia. Konsternację budzi fakt, że spotkanie odbyło się na zaproszenie zarządu, a na spotkaniu nie pojawił się żaden członek zarządu. Nawet pan Andrzej Skwarek, wybrany przez załogę. O dalszych krokach poinformujemy po zapoznaniu się z pisemnym stanowiskiem zarządu.
Wiadomości.
Jak już informowaliśmy w poprzednim programie, wyniki czwartego kwartału 2020 roku zgodnie z zapisami naszego zakładowego układu zbiorowego pracy pozwalają na uruchomienie premii w wysokości 15%. Zostanie ona wypłacona z wynagrodzeniem za kwiecień, czyli do 10 maja 2021 roku.
Wiadomości.
Nasze pismo do zarządu w sprawie chaosu przy wykorzystywaniu i planowaniu urlopów wywołało niemałe poruszenie wśród kadry kierowniczej i aplauz u reszty załogi. Zapraszamy do lektury tekstu na naszej stronie. Zapraszamy do zadawania pytań, na które odpowiemy w naszym kolejnym Q&A. Pytania prosimy przesyłać na adres solidarność@pulawy.com. Gwarantujemy pełną anonimowość. Przypominamy również o dyżurach Piotra Śliwy, członka Rady Nadzorczej Grupy Azoty Puławy w siedzibie Rady Oddziału na Wojska Polskiego 1/31 w każdą środę od godziny 15 do 16. Zapraszamy też do codziennego kontaktu w naszym biurze i pod numerami telefonów 29 55 i 29 54.
Wiadomości.
Dziedzictwo historyczne dokumentujące bohaterstwo pracowników zakładów azotowych Puławy w czasie stanu wojennego jest dla NSZZ Solidarność bezcenne, dlatego upamiętniamy je we wszelki możliwy sposób. Jednym z nich jest słup informacyjny ustawiony przy bramie numer 1. Zapraszamy do zapoznania się z jego przekazem. Staramy się przypominać, jak wyglądały tamte czasy, ale przede wszystkim upamiętniać ludzi. Jeśli macie Państwo pamiątkowe fotografie z tamtych czasów, które powinny być w tej ciekawej, innowatorskiej formie upamiętnione, prosimy o kontakt. Dane kontaktowe umieszczone są na słupie.
Wiadomości.
NSZZ Solidarność piórem Piotra Dudy ostrzega rząd Mateusza Morawieckiego przed pochopnymi działaniami związanymi z wprowadzeniem transformacji energetycznej bez dialogu i kosztem społeczeństwa. To właśnie dobro obywateli, bezpieczeństwo energetyczne połączone z dobrem polskiej gospodarki, czyli jej konkurencyjnością, muszą być dla rządu najwyższym celem i zadaniem. Dla naszego zakładu stanowisko NSZZ jest szczególnie ważne w kontekście prowadzonej inwestycji bloku energetycznego, dlatego popieramy działania przewodniczącego Piotra Dudy.
Wiadomości.
Podczas posiedzenia 19 kwietnia 2021 roku Rada Nadzorcza Grupy Azoty powołała członków zarządu firmy na nową, siódmą kadencję z dniem 18 maja. Skład zarządu będzie przedstawiał się następująco: Tomasz Hinc prezes, Mariusz Grab, Filip Grzegorczyk, Tomasz Hryniewicz oraz Grzegorz Kądzielawski, wiceprezesi. Warto dodać, że zakończyły się wybory członka zarządu z wyboru załogi. Po raz pierwszy sukces Solidarności, gdzie kandydat Zbigniew Paprocki zdetronizował poprzedniego członka zarządu, który był reprezentowany przez Związek Zawodowy Pracowników Ruchu Ciągłego. Koledze Zbyszkowi gratulujemy, a wywiad z kolegą Zbyszkiem już niebawem na naszym kanale.
Wiadomości.
Już 5 czerwca 2021 roku w sobotę po raz 28 Region Środkowo-Wschodni organizuje jedną z największych i najbardziej rozpoznawalnych imprez sportowych. Bieg ulicami Lublina dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych oraz studentów, dla przedstawicieli biznesu, bieg charytatywny na dystansie 2300 metrów. Najmłodsi spróbują swoich sił na płycie stadionu w ramach biegu Krasnali i biegu Młodzików. Natomiast głównym punktem imprezy będzie ósmy już PKO Półmaraton Solidarności i należy pokonać trasę 21 km. Organizacja tak dużego przedsięwzięcia wymaga od regionu zgromadzenia około 300-osobowej grupy wolontariuszy, którzy zadbają o bezpieczeństwo uczestników na trasie biegów, zapewnią obsługę punktów żywienia, obsługę strefy startów i strefy mety. Region Środkowo-Wschodni zwraca się z apelem o udział w formie wolontariatu w organizacji wyżej wymienionej imprezy. Zaprasza się związkowców i nie tylko, z całymi rodzinami. Region czeka na zgłoszenia imienne osób od 14 roku życia do wolontariatu Lubelskiej Solidarności. Zapisy przyjmowane są do dnia 31 maja. Telefonicznie pod numerem 81 53 208 11 lub na adres e-mail bieg.lublin@solidarnosc.org.pl.
Wiadomości.
Firma Play informuje, że w porozumieniu z Komisją Międzyzakładową NSZZ Solidarność przygotowała specjalną ofertę dla członków związku i ich rodzin. Oferta dla związku jest średnio o 50% tańsza niż w salonach Play. Abonament telefoniczny bez jakichkolwiek limitów plus 10 GB internetu tylko 12 zł 29 groszy. Istnieje możliwość zakupu również ze smartfonem. Netbox, czyli zestaw internetu domowego z modemem zewnętrznym, który idealnie sprawdza się tam, gdzie zwykły router nie gwarantuje wystarczającego zasięgu. Już teraz w supercenie złoty 23 na start. Jako nowość tablet Lenovo M10 HD z kartą 100 giga internetu. Miesięcznie w abonamencie za 36 zł i 60 groszy. Dodatkowo karty internetowe w specjalnej ofercie w różnych limitach 100, 200, 300 czy 500 gigabajtów. O ofertę możecie zapytać, dzwoniąc do naszego biura lub kontaktować się bezpośrednio z doradcą Play, panem Marcinem Wolszczakiem pod numerem telefonu 790 005 188.